A to są wapienne bryły, które też sama znajdowałam. Za Zawierciem były takie wzgórza, szło się w stronę Blanowic. Ci, którzy są z tamtych rejonów albo znają Jurę, to też będą wiedzieli doskonale, o czym mówię. W Zawierciu mieszkali moi dziadkowie, no i byłam włóczona po tych wszystkich starych wapiennikach. Legenda miejska nosi, że tam już głosi, że tam już wszystko jest zlikwidowane. W latach osiemdziesiątych ekspansja miasta szła w stronę Blanowic. Zawiercie się rozrastało. No i te bryły, o, ciężkie to jest, hm. Po rozłupaniu też kryły takie, takie cuda. Tutaj mam akurat właśnie tak zwany negatyw, czyli odbicie. Tutaj jest fragment i tutaj też negatyw. No i z mojej dziecinnej kolekcji zostało mi tylko to, bo kiedyś w szkole robiono wystawę. No i oczywiście nauczycielka też się pytała, czy ktoś może coś przynieść. Ja jako dziecko oczywiście wskoczyłam przed szereg. Tak, ja mam, ach, och, sama znalazłam, la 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 la. A potem naprawdę, naprawdę ładne okazy, takie wielkości dłoni dorosłego człowieka po prostu nigdy do mnie nie wróciły. Hm. No i to taka historia. Także cała Jura krakowsko-częstochowska, Góry Świętokrzyskie, no tutaj jak już wiecie to też lubelskie. To wszystko to było pramorze. W pramorzu stworzonka sobie żyły, a później, kiedy klimat się drastycznie zmieniał, one opadały. I teraz zobaczcie, jakie to jest ciekawe. Tu kalcyt, tu kalcyt, tu piryt, a tu wapno w czystej postaci. A tutaj mam czarne łupki. To jest też bardzo znane stanowisko Skamieniałości w Niemczech, z okolic miejscowości Holzmaden. To są też takie czarne łupki sprasowane, one się tworzyły w takich warunkach totalnie beztlenowych. To wszystko się prasowało. Tu widać fragmencik też amonita. I wydobywa się je właśnie tak jak łupki, bo one się same strukturalnie w ten sposób odcinają. I te też są całe wielkie płyty. Dokładnie taka sama historia jak z tym amonitem. Sprasowane totalnie w pięknej złotej formie. To wszystko jest ciężkie. Ja mam akurat taki okaz, gdzie są tylko dwa amonity, no trzy, bo tutaj jakiś przebija, tutaj coś widać. Ale to też są całe płyty, przez niektórych komercyjnie też wykorzystywane jako blaty na przykład, gdzie można trafić amonita przy amonicie. Ciężkie cholerstwo, ale też doskonałe w swojej formie. To jeszcze jeden, pozornie nieciekawy łupek z Holzmaden. Tuż jest zapowiedź tego, co może być. Tę, tę. No, Sezamie, otwórz się. Się tak złożyło. Aha, to dlatego, że to, to jest ciężkie. Liść. Tutaj jest negatyw, a tu pozytyw. Hm. W naszych kopalniach też można takie znaleźć. Tylko że sposób wydobycia sprawia, że one już z założenia są niszczone. To tak jak zmienił się sposób wydobycia i pozyskiwania granitów w pasie Strzegom Strzelin. Kiedyś można było bardziej zachować te wszystkie granitowe pustki i tam zachowane piękne kryształy. A teraz no, zmienił się sposób wydobycia, zmieniło się w formę bardziej krusząco-wybuchową i zdobycie pięknych okazów no czasami jest niemożliwe po prostu.
To mam jedyny taki roślinny okaz. Są jeszcze oczywiście całe wszelkie maści trylobity, ale te trylobity to takie robaczki i one niezbyt mnie pociągają. A tutaj jest jeszcze też z okolic Gnaszyna krzemień. No zwykły, zwykły krzemień. Tutaj jest taka maleńka pustka, w której się już robią, gdyby je powiększyć, to idealne formy kryształów kwarcu. A tutaj, o, jest. A to jest z hałdy jakiś odpad kamienno-węglowy. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest tak słabo widoczne, ale jest. Takie słoneczko. Też odcisk czegoś. Naprawdę trzeba się mocno wpatrzeć i podejrzewam, że kamera tego nie odda, ale jest promieniste odbicie czegoś. Także jak się łazi po hałdach, to też można znaleźć. Jest tutaj to i tutaj, ale nie, nie, nie widać tego. A ja widzę. Tutaj też kolejny przykład pozornie nieciekawego kamienia. Łupka. Ciężki, smolno-czarny, sprasowany. Zgałęzić, zgałęzić. O, hop, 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 hop. A tutaj malutki goniatyt. Hm. I amonity. Mam wrażenie, że chodząc po ziemi, chodzimy po tych wszystkich cudach, nie wiedząc o tym. Bezmyślnie, bardzo bezmyślnie to niszczymy. Zobaczcie, jakie to są maleństwa. Widać przy kratkach. Nie zdążyły sobie urosnąć. No i goniatyt, który ma inną formę muszli. Hm.
Czary mary, wracamy do kamienia. Żeby zostać jeszcze w tych wszystkich skamielinowo-morskich klimatach, to byłam w takiej miejscowości, która się nazywa Wicie, jest na środkowym wybrzeżu, niedaleko Jarosławia. Jarosławca. Hm. Ale gafa geograficzna. Nieduża miejscowość, chociaż z ciszy chyba już powoli komercyjnie niewiele zostaje. Rodzimych mieszkańców pięciu rybaków na krzyż. Wtedy jeszcze jak byłam z Waldkiem, to była to maleńka miejscowość. Podejrzewam, że przez parę lat się rozrosła. Ale do czego zmierzam? Taksówkarz, który niósł torbę, bo sama nie byłam w stanie jej dźwignąć, ironicznie zapytał, czy niosę tam kamienie. No nie miałam siły go wyprowadzać z błędu, bo taszczyłam z nadmorza, tam były całe plaże w kamieniach, oczywiście kamienie. Także jeżeli jesteście nad morzem, to oprócz tych wszystkich pięknie wygładzonych kamieni, wszystkie mają w sobie coś. Tego może nie być widać, ale każdy z tych kamieni to są sprasowane żyjątka. To na przykład po całości jest gąbka. Tutaj widać troszkę jej strukturę. Także cały ten kamień to było kiedyś żyjątko. Troszkę widać jej strukturę, te wszystkie takie tkanki kamienne, te wszystkie takie dziurki, otworki. To było kiedyś takie hop, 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 żyjątko. Muszelki. Tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. No to jest taka drobnica, że trzeba zobaczyć wprawnym okiem. W ciężkich kamieniach rozbijanych są same muszelki. Tutaj można zobaczyć. Także będąc nad morzem, te wszystkie pozornie szare, nieciekawe kamienie to są sprasowane żyjątka. Te wszystkie jakieś otworki, nieotworki, to muszelki, okrzemki, dziesiątki tysięcy wapiennych kręgosłupików, które utworzyły warstwę, którą po-, potem morze wypłukało. Tu na przykład też jakieś ciało galaretowate, które zostało skamieniałe.
Te większe widać. Tych mniejszych nie widać, ale jak się właśnie taki gładki kamień rozłupie, to w środku mnóstwo żyjątek i muszelek. Także to nad morzem to kiedyś były żywe stworzonka. W niektórych rejonach tworzy się ziemia okrzemkowa, a w oceanach i morzach pod wpływem ciężaru tworzą się takie warstwy kamienne. Tu była cała muszelka, ona mi odpadła niestety, ale negatyw pięknie się zachował. No taki mały kamyczek. Z tej strony będzie widać. Jest. Oczywiście wszystkie kamienie mają swoją wagę. Tu też widać, tu jest muszelka, a te wszystkie jakieś białe części to były jakieś inne żyjątka. Małże, okrzemki, nie wiem, cała masa wszelkiej maści stworzonek. Hop, tu jest muszelka. O, jest. No i teraz jak naprawdę się przyjrzeć, to widać, ile tych stworzonek jest w tym kamieniu. Fragmentarycznie, no, wyostrzysz się, widać muszelkę, a cała reszta to jakieś stworki. Także nad morzem też mamy swoje własne skarby. Mnóstwo skarbów. Muszelka i tu jakieś drążenia. Ja je tutaj mam w całości, nie chciałam ich rozłupywać, ale właśnie jak się taki gładki kamień rozłupie, to na przekroju widać wszystkie te pięknie zachowane muszelki albo ich negatywy. Także nad morzem naszym polskim, na większości wybrzeża, zależy od pływów, mamy takie cuda.
Te wszystkie większe kamienie, żeby uwidocznić ich strukturę, polakierowałam lakierem bezbarwnym. Dlatego też tak się błyszczą. One jak leżą i wyschną na plaży, no to nie są takie ładne. Są bardzo, bardzo zwyczajne. Właśnie zmoczenie albo później polakierowanie uwidacznia całą pięknotę. Tutaj mam drobiazgi. Tutaj w środeczku jest właśnie wypadnięta muszelka. Tutaj też różne odciski. Tutaj te kawałeczki to są belemnity. Te, które znajdują się w Morzu Bałtyckim, przybyły razem z lądolodem ze Skandynawii, bo te, które znajdują się w Górach Świętokrzyskich, no to są te żyjątka, które żyły w tamtym. Są maleńkie z kolei maleństwa, ale widać. Wszędzie w tych kamieniach są odbite muszelki. Tutaj jest jakiś fragment czegoś. To było maleńkie, ale jak na grzebułę ziemno-piaskową przystało, wynalazłam sobie i takie maleństwo. A tutaj jest zachowany kawałek muszelki, najprawdopodobniej też y, przybyłego z lądolodem ze Skandynawii. I to jest stworzonko, mięczak, który się nazywa Turritella. One do tej pory żyją w morzach, tworzą bardzo wąskie, mocno skręcone muszle. A chciałam Wam je pokazać, ponieważ mam tutaj taki kamień, też oczywiście niepozorny, ale już widać. Tu jest muszelka, to takie brzydkie kawałeczki. To jest kamień niepolakierowany, dlatego nie ma efektu bły-, błyszczącego, ale tutaj widać, jak opadały te stworzonka na dół na, i jak się prasowały. Z tej strony jest ich dużo więcej.
Wygląda, jakby <laughs> przeżarły korniki, ale to są właśnie te turritelle. Jakieś trzysta milionów lat, może dwieście pięćdziesiąt, no, drobna różnica. I to wszystko to były kamienie przytaszczone z wici. Ten na przykład, zobaczcie. No po prostu jak leży, żadna rewelacja. Po zmoczeniu tego nieciekawego pozornie kamienia znowu widać jakąś strukturę, jakąś kolonię czegoś albo jakieś ciało. I już wiadomo, że taki kamień to też skamielina. Cała taka gąbczasta struktura. Opowiadam o tych turritellach jako takich ciekawostkach, ale na pewno większość z Was widziała kamienie, które są nazywane handlowo jaspisem Turritella. One są wydobywane w rejonie Green River w Stanach tam zahaczających Colorado, Utah, Wyoming. To jest taki teren, gdzie całe pokłady są złożone z takich cudów. Ja mam kamień surowy, nieoszlifowany, ale widać, że jest muszelka na muszelce. Natomiast to, co najczęściej spotyka się w handlu, wszelkiego rodzaju wisiorki, breloczki, to wszystko to są właśnie te jaspisy. Aczkolwiek badający ostatnio udowodnili, że chociaż w nazwie jest Turritella, to te małe muszelki to wcale nie są Turritelle, tylko jakieś inne. E la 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 la. <laughs> Napiszę, co to jest. I tak to wygląda też od tej strony. Wszędzie widać te struktury i na pewno każdy gdzieś zetknął się, tylko oczywiście z oszlifowanym na jakiś kaboszon tymże jaspisem.
Tutaj mam znowu okaz z naszego wybrzeża. Oczywiście polakierowany, bo był tak mocno szary, że niewiele było widać. Dopiero faktycznie jak leżał w wodzie, dało się coś zobaczyć. Tu oczywiście widać jakiś fragment muszelki. Te wszystkie takie niteczki to też jakieś kręgosłupy. Ale z tej strony widać zachowany szkielet stworzenia, które się nazywało Orthoceras. I to znowu są stworzenia, które kiedyś w czasach wielkiej, wielkiej ziemi, wielkich zlodowaceń, wielkich potopów, żyły sobie na całej kuli ziemskiej. Ten tutaj, ponieważ był w Bałtyku, więc na pewno jest z tego skandynawskiego lądolodu. I też na pewno jest to stworzenie, które, z którym każdy gdzieś się zetknął, bo tutaj jest właśnie ten bałtycki, to jest ten podłużny szkielecik, bo w handlu najczęściej są te marokańskie. Te oczywiście są piękne, wyszlifowane, ktoś nad nimi ciężko pracuje. I znowu to są całe wielkie płyty, z których y, robi się również naczynia. Najczęściej jakieś talerze, czasem blaty stołów. Ja mam tutaj w brązie, ale te, które są mm, najczęściej w handlu, to są właśnie czarno-białe. I znowu robi się z nich wisiorki, bo są podłużne. Także to, ten okaz akurat jest z Maroka. Tutaj też w ciężkiej skale macierzystej, ale to głowonogi, które sobie zalegały całą kulę ziemską. Teraz z nadmorza przeniesiemy się w inny rejon Polski, w okolice Krakowa. Zostaniemy w klimatach Jury. To jest wapień wydobyty z miejscowości, właściwie chyba wsi, Podlęże koło Krakowa. Tam również są całe pokłady i można znaleźć różne amonity. Ja mam akurat tak wypreparowanego. Nazwę napiszę, bo dla mnie nie do wymówienia. Nie potrenowałam odpowiednio. Widać tutaj, jak ładnie są zachowane linie lobowe, które znowu tworzą tą strukturę liści. Bardzo ładnie to wygląda.
Z taką małą dedykacją dla Forest Klinika, który biega w okolicach rzeki Drwinki, w pięknym parku, który ludzie nie, z niewiadomych i niezrozumiałych dla mnie przyczyn traktują jako wielkie wysypisko śmieci. A to są takie urokliwe miejsca, jeżeli mamy park, w którym nie ma jakichś wytyczonych super ścieżek, w którym nie ma ławek, nie ma jakiegoś porządku, tylko są po prostu drzewa. No nie wiem, dlaczego ludzie mają takie podejście. Tam w Stanach, w dorzeczu rzeki Green River, znajdują się też całe wielkie pokłady, w których można znaleźć pięknie zachowane skamieniałości ryb. A wspominam o tym dlatego, że napisał do mnie tarnogrodzki ziomek, który razem ze swoją Emi we Włoszech zaczęli, można czy szukają od dawna, ale zaczęli teraz nakręcać o swoich poszukiwaniach. A napisał do mnie, że niedaleko ich miejsca zamieszkania znajduje się wioska, która się nazywa, nie wiem czy dobrze to powiem po włosku, po polsku, Bolcza, Bolca. I tam również znajdują się całe wielkie wapienne pokłady z pięknie zachowanymi skamieniałościami ryb. Są tak przeróżne, ja sobie to podejrzałam oczywiście, jako wścibska istota. Są nawet zachowane kolory, są nawet zachowane struktury narządów wewnętrznych. To jest niesamowite. Tam kiedyś, z tego co wyczytałam, był ocean Tetydy. Zanim się te wszystkie Gondwany i różne inne Lauro-Rosje połączyły. No niesamowite to są rzeczy. Także oprócz monet, oprócz biżuterii, oprócz łusek, głębiej znajdują się takie przeróżne skarbeńki.